Od rozpoczęcia apokalipsy minął już miesiąc. Naukowcy dalej w tajnych bazach pracują nad wynalezieniem szczepionki. Jak na razie wszystkie ich badania prowadzą donikąd. Niektórzy próbowali nawet przemówić zombiakom do rozsądku. No ale się nie dogadali. Naukowcom kończyły się pomysły. Przez brak nadziei na lepsze jutro zatracali się w alkoholu i środkach antydepresyjnych. Pomoc już nie nadejdzie. Tego dnia postanowiłem, że będę miał wywalone w czas. Po przebudzeniu nawet nie spojrzałem na zegarek. Spojrzałem za to na pole moich ziemniaków. Robiły się coraz większe, a gdzieniegdzie z ziemi wystawały nawet bulwy. Fajnie było zobaczyć, że moje uprawy rosną tak dobrze. Na szczęście ostatnio bardzo dużo padało. Ani razu nie musiałem podlewać. Świeciło słońce, więc założyłem swój stylowy kapelusz. Ostatnio zombiaki mnie nie odwiedzają. Rozejrzałem się po podwórku i żadnego nie zauważyłem. Powoli zaczynałem za nimi tęsknić. Żeby nie umrzeć z nudów, założyłem plecak na plecy i przyszedł czas na rozlokowanie moich skrzynek, które ostatnio znalazłem w fabryce. Najwięcej skrzyń umieściłem w garażu. Miałem bardzo dużo narzędzi oraz wszelkiego rodzaju materiałów budowlanych. Noszenie tak dużych skrzyń to ciężka praca. Potraktowałem to jako codzienną dawkę sportu. Nie mogłem powalczyć z samego rana z zombiakami, to chociaż ponosiłem ciężkie przedmioty. Z garażu wygoniło mnie burczenie brzucha. Do pracy poszedłem bez śniadania. Jako że miał być to bardzo przyjemny dzień, stwierdziłem, że w kuchni nie pójdę na łatwiznę i zrobię jakąś potrawę. Zamrożone produkty na szybko rozmroziłem w piekarniku. Tym razem padło na jakąś potrawkę z ryżem. Miałem jego duże zapasy. Udało mi się nie zepsuć dania na samym starcie. Ryż został ugotowany idealnie. Wrzuciłem do niego trochę mięsa, warzyw i jakieś przyprawy. No i wszystko oczywiście do piekarnika. Z głodu już prawie odchodziłem od zmysłów. Przed jedzeniem jeszcze pochowałem produkty, których nie użyłem. No i elegancko usiadłem sobie do stolika. Garnek z ryżem założyłem sobie dosłownie na głowę. Tak byłem głodny.
Tak szybko zjadłem, że nawet nie pamiętam, jak smakowało. Oczywiście po posiłku wleciało wino na trawienie. Tak, trzy czwarte butelki. Z pełnym żołądkiem, delikatnie upojony alkoholem, wstałem i poszedłem kontynuować robotę. Słoneczny dzień dobiegał końca. Zbliżał się już wieczór. Większą część dnia przepracowałem w garażu, układając przedmioty. Materiały i narzędzia w moim garażu można było już liczyć w tonach. Pochłonięty pracą nawet nie zauważyłem, że była północ. Dobijała już godzina pierwsza. Moja robota na zewnątrz była skończona. Przyszedł czas na moją zbrojownię. Co jak co, ale zawsze marzyłem o pięknej zbrojowni. Marzenia trzeba spełniać. Na razie sobie wszystko schludnie rozlokowałem. To jest dopiero początek pracy nad moją zbrojownią. Nawet nie wiem, kiedy dobiła dziesiąta. Nie przespałem nocy. Szybko coś zjadłem, żeby zapchać pusty żołądek. Pogasiłem wszystkie światła i udałem się do łóżka spać. Nagle w środku pięknej drzemki obudził mnie budzik. Ledwo udało mi się otworzyć jedno oko i rozpocząłem poszukiwania tego cholernego budzika. W mojej sypialni go nie było. Miałem w zbrojowni chyba z trzydzieści elektronicznych zegarków. Miałem je rozebrać, żeby nauczyć się trochę elektroniki. No i się okazało, że któryś z nich miał ustawiony alarm. Szybko się go pozbyłem i wróciłem do łóżka spać. Po przespaniu całego dnia obudziłem się z bardzo dobrym humorem. O dziewiętnastej dziesięć. Po wyjściu z domu przywitał mnie piękny wieczór. Mimo tego, że ostatnio zombiaki nie podchodzą do mojej farmy, chciałem jak najszybciej zbudować ogrodzenie. Założyłem plecak na plecy, odpaliłem moją furgonetkę i pojechałem do lasku. Przez resztę dnia rąbałem drzewo.
Oczywiście rąbanie drzewa to jest bardzo ciężka praca. Co chwilę robiłem sobie przerwy i strzelałem sobie szybkie wino. Moja kondycja nie jest w najlepszym stanie. Przez tą pracę przy palisadzie szybko nabierałem krzepy. Moja przyczepa zapełniała się kłodami, a mnie dopadła ciemna noc. Musiałem odpalić latarkę. Na szczęście dużo pracy mi nie zostało. Wyczerpany, postanowiłem ją na dzisiaj zakończyć. Ogólnie zapach świeżo ściętego drzewa jest niesamowity. Zaparkowałem w miejscu, gdzie chciałem przedłużyć palisadę i wróciłem do mojego domu. Poszedłem do sypialni spać, ale spać mi się nie chciało. Musiałem połknąć leki na sen. Podwójna dawka tych leków sprawiła, że usnąłem momentalnie. Przy zapalonym świetle. Dziesiąta dziesięć. O tej godzinie otworzyłem oczy. Miałem wrażenie, że przyspawano mnie do materaca. Ledwo wstałem z łóżka. Zabrałem moją siekierkę i pierwsze co, odpaliłem sobie papierosa. Dopalałem go, spoglądając na moje ziemniaki. Całkiem odprężający widok. Przez te leki nasenne, które zażyłem wczoraj, czułem się lekko przymulony. Żeby jakoś złapać pozytywną energię, zrobiłem sobie gorącą herbatę z cukrem, a do tego naleśniki z dżemem. Elegancko jak człowiek usiadłem do stolika i zadowolony konsumowałem moje piękne śniadanie. Po śniadaniu od razu zabrałem się za budowę palisady. Wypakowałem całe drewno z przyczepy i zapowiadało się, że to będzie kolejny pracowity, piękny dzień. Kłoda do kłody i w końcu moja palisada nabierała rozmiarów. No ale niestety to nawet nie była połowa. Zostało mi jeszcze bardzo dużo drzew do urąbania.
Przez to, że miałem cały garaż wyładowany materiałem, nie miałem problemu z naprawianiem mojej siekierki. Mogłem rąbać drzewa tyle, ile chcę. Musiałem się skupiać, żeby jeść jak najwięcej jedzenia. Z dnia na dzień moja waga spadała. Co nie było dobre, ponieważ robiłem się słabszy. W walce z zarażonymi siła ma kluczowe znaczenie. Dobre jest to, że moja farma praktycznie leży w lesie. Jak zabraknie mi drewna, to wystarczy podjechać kawałek i elegancko można być już drwalem. Przez to wożenie tak dużej ilości drewna, moja przyczepa nieźle dostaje po dupie. Tak samo jak mój organizm. Przez te papierosy moja kondycja jest na beznadziejnym poziomie. Skończyłem zbierać drewno i zawinąłem się na chatę. Było już późno, rozładowałem całe drewno z przyczepy i udałem się na zasłużony odpoczynek. Szybka, zasłużona kolacja i z pełnym brzuchem poszedłem do sypialni spać. Obudziłem się dosyć wcześnie. O siódmej rano. Na pierwszy posiłek dnia wleciały śniadaniowe płatki. Gdy jadłem płatki, zorientowałem się, że nie ma prądu. Agregat prądotwórczy był już bez paliwa. Miałem moją cysternę wypełnioną do pełna paliwem. Starczy mi go na wiele miesięcy. Po ogarnięciu prądu, zajadając chipsy, wyszedłem popracować nad moją palisadą. Budowanie palisady to żmudne zajęcie. Żmudne i ciężkie zajęcie. Przydałaby się jakaś pomoc. Moja fortyfikacja robiła się już naprawdę długa. Zamierzałem ogrodzić mój dom dookoła. Dobrze, że jest apokalipsa. Ekolodzy by mnie zabili, jakby zobaczyli, ile ściąłem drzew. I tak całe dnie budowałem sobie palisadę. Powoli zaczynałem się nudzić. Żeby trochę urozmaicić sobie życie, otworzyłem mapę i postanowiłem gdzieś się wybrać. Za cel obrałem sobie te dziwnie urywające się boczne drogi.
Ubrałem na siebie płaszcz, żeby mieć protekcję przed ugryzieniami. Bezpieczeństwo zawsze na piedestale. W płaszczu było tak gorąco, że musiałem sobie włączyć klimę. Na dworze było chyba ponad trzydzieści stopni. Po drodze w końcu zobaczyłem zombiaki. Ale przeszły mnie mieszane uczucia. Jednak wolałbym, żeby to byli żywi ludzie. Dotarłem na miejsce. Było tam kilka rozbitych samochodów. Oczywiście je dokładnie przeszukałem. No i natrafiłem na pierwszego oponenta. Przyszedł czas na rozruszanie trochę kości. Bezproblemowo go załatwiłem. Na końcu drogi stała jakaś szopa. Wewnątrz było pusto. Tylko jakaś skrzynia na środku. Zawartość skrzyni też nie powalała. Ta szopa to był jedyny budynek tutaj w okolicy. Ruszyłem z powrotem do domu. Zatrzymałem się tylko na chwilę, żeby zabić zombiaka, który był przebity włócznią. Chciałem sobie tą włócznię zabrać. Powróciłem do domu z mojej niedalekiej przejażdżki. Robiłem się już senny. Choć była dopiero siedemnasta czterdzieści. Wszedłem do domu i w sumie nie wiedziałem, co z sobą zrobić. Rozejrzałem się trochę po domu. No i stwierdziłem, że pójdę sobie na ogródek. Na koniec dnia chciałem włożyć trochę serca w uprawę moich ziemniaków. Wyrosło tam kilka krzaków, które trzeba było wyplenić. Zauważyłem też, że niektóre z moich ziemniaków chorują. Na szczęście w książce do uprawy roślin znalazłem przepis na środek na pleść. Niestety, żeby zrobić taki środek, musiałem zużyć dużo mleka. A ja zapasy mleka mam strasznie ograniczone. Udało mi się wyleczyć tylko jedną roślinę. Po miło spędzonym czasie na ogródku rozejrzałem się po mojej farmie i udałem się zjeść kolację. A po kolacji udałem się do łóżka i zasnąłem.